Czy nosisz w sobie takie rany, które mimo upływu lat wciąż bolą, krwawią i nie chcą się zagoić? Jeżeli tak, to najprawdopodobniej dlatego, że w momencie zranienia coś zostało ci odebrane, a ty wciąż na to czekasz, bo potrzebujesz to odzyskać, aby rana mogła się zagoić. Być może czekasz na przeprosiny, bo dzięki nim odzyskasz utraconą niewinność. Potrzebujesz usłyszeć, że to, co cię spotkało, nie było twoją winą, że sobie na to nie zasłużyłeś lub nie zasłużyłaś. A może myślisz czasem o zemście, bo ktoś cię poniżył i zdeptał. Wierzysz w to, że dzięki zemście odzyskasz utraconą godność i szacunek. A może czekasz na uznanie, na to, aby ten ktoś w końcu zobaczył ciebie i uznał twoje krzywdy, twoje potrzeby, twoje uczucia, bo bez tego czujesz się nieważny lub nieważna. Zła wiadomość jest taka, że to, na co czekasz, może się nigdy nie wydarzyć. A dobra wiadomość jest taka, że tak naprawdę nigdy nic nie zostało ci odebrane. I ta utracona część jest na szczęście przez cały czas w tobie. Prawdziwy problem polega na tym, że gdy zadano ci cios, to uwierzyłeś lub uwierzyłaś, że ten cios ci się należał, że był adekwatny do tego, kim jesteś. Więc to, czego tak naprawdę potrzebujesz, to stanąć za sobą, stanąć w swojej obronie i powiedzieć sobie stanowczo, wręcz surowo: nie. To, co się wydarzyło, było złe i nie wolno mnie tak traktować, bo ja sobie na to nie zasłużyłem lub nie zasłużyłam. Dzięki takim słowom i takiej postawie to ty uznajesz swoją godność, niewinność, swoją wartość i nie potrzebujesz do tego nikogo innego.
Gdy to zrobisz, rana w końcu zacznie się goić. Zamiast bólu pojawi się spokój. Zamiast czekania pojawi się wolność.